Jak zarabiać około 3000 zł miesięcznie. Dowiesz się, jaka jest moja prosta metoda na zarabianie pieniędzy przez internet.
Bo to jest stresujące, bo to jest za duża odpowiedzialność, bo to jest presja, bo właśnie ludzie będą mnie prześladować, mafia się zaraz do mnie zgłosi i milion innych rzeczy. I wiesz co, teraz kiedy dyskutuję o tym z Tobą, to mam wrażenie, że to wszystko, te wszystkie blokady sprowadzają się do lęku.
No tak, do lęku albo do poczucia niezasługiwania, nie jestem dość dobra.
I czasem mam wrażenie, że to jest oba naraz, że to jest nasz lęk przed tym, że my na coś nie zasługujemy i zaraz to wyjdzie na jaw i wtedy cały świat się dowie. No i tym sposobem nasze bogactwo poszło się schować. Wow.
Tak, bo się okazuje, że nie zasłużyłyśmy w ogóle na to, że nie mamy certyfikatu na to, żeby zarabiać 10 tysięcy miesięcznie. Nie, nie, nie.
To co z tym robić? Co zrobić już z tymi przekonaniami? Jak je zneutralizować, wracając do naszego słownika? Nie pozbyć, tylko jak je zneutralizować?
Wiesz co, myślę, że przede wszystkim uświadomienie sobie, że to nie jest obiektywna prawda. Uświadomienie sobie, że to, że ja wzrosłam w jakimś środowisku, w którym pewne opinie były prezentowane jako fakty, to nie znaczy, że to są fakty. Że tych, wiesz, że nie wiem, w moim środowisku na przykład może, nie wiem, pokutować przekonanie, że znajomy płaci mniej, znajomy płaci połowę na przykład, tak? Albo że, nie wiem, powyżej jakiejś kwoty w ogóle nie ma szansy, żeby taką kwotę zarabiać.
Mhm.
Ale to jest tylko prawdziwe w tym moim środowisku, w którym ja funkcjonuję albo w którym się wychowałam. A są inne przestrzenie, czy na przykład, nie wiem, że 3000 to jest w porządku pensja, a na przykład 7 to już jest w ogóle ola Boga, a 10 to nie wiadomo kto zarabia. Już nie mówiąc o wyższych kwotach. To jest prawda tutaj w tym środowisku. Uświadomienie sobie tego, że to jest prawda w tym środowisku, a w innym środowisku, w, nie wiem, firmie obok, w mieście obok, po prostu sąsiadka zza ściany będzie żyła w zupełnie innej rzeczywistości. I ona będzie tak samo prawdziwa w tym kontekście, że tak samo się będzie manifestowała moja rzeczywistość dla mnie, ta, w którą ja wierzę, i jej rzeczywistość dla niej. Uświadomienie sobie, że te wszystkie opinie są tylko opiniami, a nie obiektywną prawdą. Obiektywna prawda jest taka, że pieniądze są neutralne i naprawdę możesz przyciągnąć każdą kwotę. Każdą kwotę. Taką, którą sobie wyobrazisz, że chcesz i rzeczywiście uwierzysz, że to jest możliwe. I czasami rzeczywiście jest tak, że mamy tak bardzo głęboko zakopane po prostu, jesteśmy tak zakopane pod tymi przekonaniami, że potrzebujemy czasu, żeby nasza podświadomość na spokojnie, powoli się Nasycała tą alternatywną rzeczywistością, która jest dla mnie bardziej wspierająca. To może trwać jakiś czas. Ja nie twierdzę, że to będzie tak, że ja dzisiaj decyduję, chcę milion i bach, nie? Ale jeżeli ja będę pracować nad sobą na co dzień i między innymi na przykład zapytałaś, w jaki sposób, stosując moją ukochaną metodę opukiwania, ale ja najpierw muszę mieć świadomość, że to mam, że mam takie przekonanie, prawda?
Mhm.
Czyli przyglądanie się sobie najpierw, a później zadziałanie.